Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Zmieniłeś numer, wiem, Netflix na TVN, u boku Barbie, a ty Ken. To tylko mała sympatia sprzed lat. Mijam na poczcie i widzę, jak zbladł. Ej, na lot, robota w Microsoft, a na mieście plotek 100. O, to tylko słowa, nie bolą już. Dobra, nieważne, mam w plecach twój nóż. Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle Lana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Minęło kilka lat, tyś innej serce skradł, a pod postem widzę like. A w nocy dzwonisz o 2:00 i wiem, dla ciebie ja jestem ramieniem do łez. Odporny tusz, więc przewóz albo luz, ty odchodzisz, dla mnie luz. A w tej maseczce nie poznam cię, wiadomka to koniec, bez ciebie mi lżej. Tak.
Kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi, dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle derylana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi, dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle derylana, pogaduchy do rana, po nas nic nie zostanie, piosenek parę. Dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, pa pa.